Szanowni Państwo, drodzy słuchacze i nasi widzowie. Mam nadzieję, że coraz więcej ludzi słucha nas na Spotify'u.
Tak, 9:09, bla, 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 milczenia, nieodmielenia. Darek Milczarek, Łukasz Grabowski, cześć. Do sedna, Dareczku. Co ty na to? Zaskoczyłem cię, co? Tak ci trochę zepsułem to.
Trochę zepsułeś mi to bardzo, ale no trudno, może...
Ja to mam wrażenie, że <clears throat> ten cały odcinek najbardziej ci podoba ten wstęp.
Wiesz co, ale powiem ci coś takiego. Nie dość, że zepsułeś, to teraz jeszcze ciągniesz to, tworząc dokładnie ten sam ogon, który ja rozpocząłem na początku.
Nie, no trochę dystansu, żeby nie było tak za poważnie.
Nie no, żartuję, jasne. Słuchajcie, znaczy słuchajcie, ty słuchaj kolego po pierwsze. Myśmy w trakcie ostatniego spotkania trochę postawili taką może, no nie do końca kontrowersyjną, ale może taką mocną tezę, że najważniejszym zadaniem sprzedawcy Sandlera jest po prostu wbić kołek <laughs> naszemu klientowi i spowodować, żeby cierpiał.
I ty jeszcze bardzo mnie dotknąłeś, mówiąc, że jestem manipulantem. A ja chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym, że wcale nie jestem manipulantem i mimo, że to może brzmieć jak manipulacja, to wcale nią nie jest.
Ale ten Znaczy, słuchaj, nie przesadzam, ja bym się tak w ogóle nie wzdrygał. Mam wrażenie, że jest mnóstwo teraz takich pojęć <clears throat> w tak zwanym, powiedzmy, okolicznościach społecznych, że się ludzie cykają coś powiedzieć. Bo to nie wypada, to wypada. Znaczy, manipulacja
No, manipulacja w swojej definicji nie jest zła, ona ma złą łatkę.
ma łatkę. Znaczy dobra, umówmy się, że wywieranie wpływu. No sprzedaż jest jakimś sposobem na to, żeby ktoś zrobił coś, prawda?
Żeby wywrzeć wpływ, oczywiście, że tak.
Ja myślę, że problem polega zawsze na tym, kiedy ja próbuję, czy mam złe intencje w tym sensie, że spróbuję jakiś taki, wiesz, taki zrobić jakiś, taką sytuację, kiedy ty czegoś nie chcesz, nie potrzebujesz, nie rozumiesz, a ja ci to po prostu jak głupi wciskam. To tego nie chcemy. To się nie zgadzamy. <clears throat> Ale myślę, że warto podkreślić, że mimo tego, że ten ból, czy kreowanie tego bólu, albo jakoś takie sprawdzanie i kreowanie tego bólu, czy takie dociskanie trochę jest istotne, no bo to daje taką szansę, no żeby właśnie ten klient się trochę skonfrontował z tym swoim negatywnym obrazem, prawda?
Tak, ale <clears throat> badanie bólu, bo <clears throat> mówię, chciałbym wrócić do tego, co powiedziałeś, nie polega na tym, żeby zadać klientowi pytanie, czy zdrowie pana dzieci nie jest dla pana ważne.
To jest ważne.
To nie jest badanie bólu. Natomiast to, co słusznie teraz powiedziałeś, że to jest bardziej nakierowanie klienta na pewien obszar, z którego mógł sobie nie zdawać sprawy i poddanie wątpliwości albo zadanie jemu pytania, czy ten obszar w związku z tym i wnioski, jakie wyciągnęliśmy, to jest dla niego problem, czy nie.
Tak, to jest sugestia taka głupia. No właśnie.
Tak jak na tych 4 godzinach, bo ja, wracając do przykładu, który ci podałem, nie założyłem od razu, że to jest dla klienta problem. Ja bardziej nakierowałem go, uzmysłowiłem mu pewną skalę, bo wiedziałem, o co pytać, jak budować to wyobrażenie tego problemu.
Ale ja nigdy rozmawiając z klientem <clears throat> nie zakładam, że to na pewno będzie jego problem. Ja po prostu wiem, znam obszary, które moje usługi jako to lekarstwo przeciwbólowe rozwiązują i moim celem jako sprzedawcy jest dotknąć tych obszarów, pokazać ci je, poprzez pytania odpowiednio zbudować to wyobrażenie, a to, czy będziesz chciał z tego skorzystać, czy pójdziesz w to, czy to wzbudzi w tobie pewne emocje, to trochę zależy od ciebie.
No tak, ale to jest właśnie moim zdaniem to, co powiedziałeś teraz, to chyba jest takie credo sandlerowskiego myślenia o sprzedaży, tak? Czyli <clears throat> ja oczywiście jako ten diagnosta trochę cię wprowadzę w sytuację trudną może dla ciebie trochę, bo cię skonfrontuję z twoimi dolegliwościami, zobaczymy twoje symptomy, wkładam palucha tam w te rany, podotykam tych kości, czy one w ogóle są. Może cię nawet to boleć, ale jak już to sobie zrobimy, to potem ty musisz zdecydować, czy to jest droga, którą chcesz zmieniać, czy ta dolegliwość jest na tyle dla ciebie trudna, że coś byś chciał, albo błaha.
Błaha, ale może być też błaha, że nie chcesz jej zmieniać.
Ale to wszystko ma sens wtedy, kiedy rzeczywiście ja mam jako handlowiec, czyli ten lekarz, takie poczucie, ty decyduj, naprawdę.
Tak.
Ja oczywiście mam fajne rozwiązanie, które chętnie ci zaaplikuję, ale to nie na siłę, kolego, tak? Dobra, i to jest, musi to wybrzmieć, ale jest jeszcze jedna ostatnia rzecz, którą chciałbym w tych rozmowach z tobą poruszyć, mianowicie, bo ta rozmowa o bólu jakoś jest uniwersalna, mówiliśmy, prawda, że w różnych sytuacjach, w różnych branżach, w różnych tam typach sprzedaży i jakby w różnych takich stylach komunikowania się mieści.
Mhm.
Ale jednak można rozróżnić trochę dwie branże, czy dwa typy branż. Jedna to jest taka branża, w których ból jest teraz. Czyli ja mogę sobie powiedzieć, jak jest u pana, z czym się pan mierzy, co pan tak naprawdę realizuje, trochę go jakby dotknąć, przeanalizować, prawda, zobaczyć, jak to było do tej pory. Ale są też takie branże, które tego bólu nie mają albo mówią o bólu w przyszłości. Najprostszą branżą jest ubezpieczenie, prawda? Gdzie ja nie mówię o tym, że ja coś doświadczyłem.
Mhm.
Okej, mogę dać jakiś przykład, czy zna pan kogoś, kto tam coś doświadczył, ale tak naprawdę bardzo często ja niczego jeszcze nie doświadczyłem złego, więc nie mogę powiedzieć, że coś tam się dzieje, ale mogę się odnieść do czegoś potencjalnie w przyszłości.
Mhm.
Czyli jakby mogę trochę się zastanowić, słuchaj, wyobraźmy sobie jakąś sytuację, że coś się dzieje. I teraz dopiero mi powiedz, jak ty jesteś przygotowany na tą sytuację. Czy ona na przykład, jakby trochę sobie narysuj. Na przykład często się używa takiego, w takiej pracy z bólem, takiego pojęcia, jak jest trochę w bankach, stres test. Czyli stres test polega na tym, że robisz taką kontrolowaną wtopę i patrzysz, Co się tak naprawdę wydarzy, prawda?
Jak oni zareagują?
Jak ona się, nie wiem, zatrzymujesz system, wyłączasz jakiś element i nagle coś się dzieje. No i ten stres test polega na tym, żeby zobaczyć, jak zadziała system w sytuacji trudnej. No to tu też jest trochę tak. Wyobraźmy sobie pewną sytuację, panie Łukaszu, i zobaczmy, jak to może dalej wyglądać.
Ale
I ten stres test jest takim elementem.
powiem tak.
Inaczej, znaczy mówię, jest pewna kategoria produktów, którą trzeba tak trochę sobie zwizualizować na przyszłość.
Oczywiście, że tak. Natomiast <clears throat> nawet jeżeli sprzedajesz produkty albo rozmawiasz o bólu <clears throat> w przyszłości, to trochę rozmawiasz o <clears throat> pewnych emocjach w dniu dzisiejszym.
No, jeżeli je właśnie sobie trochę tak wyobrazisz.
Czyli na przykład poczuciu bezpieczeństwa. Przecież generalnie poczucie bezpieczeństwa lub poczucie niebezpieczeństwa bardzo często wiąże się z czymś, co jest w przeszłości, czyli obawa przed zawsze linkuje się na przyszłość.
Tak.
A to jest teraz.
No tak, ale właśnie pod warunkiem, że sobie trochę to wyobrazisz. No bo załóżmy, że sprzedaję jakieś rozwiązanie emerytalne, prawda?
Mhm.
No to <laughs> ja go nie czuję, mam 28 lat, prawda?
Ale to ja ci, przepraszam, wrócę,
I teraz nie, bo chodzi o to, że to jest muszę wyobrazić. Dobra, wyobraźmy sobie, że na dzień dzisiejszy, przy tym, co masz, wchodzisz na przykład w stan. Co masz? Z czego korzystasz?
podam ci przykład taki, który mi szybko przychodzi do głowy. Znowu wrócę do mojej ukochanej farmacji. Szczepionka przeciw kleszczowemu zapaleniu mózgu. Prawdopodobieństwo, że kleszcz, który cię ukąsi, będzie to miał, oczywiście to tam z perspektywy lat jest coraz częstsze, natomiast mimo wszystko ten procent jest bardzo znikomy, to wyobraź sobie, że 30-40% kleszczy przenosi boreliozę. Teraz pytanie, czy powinieneś się na to szczepić, czy nie? Jeżeli ja ci powiem obawa przed,
No tak, ale ja sobie muszę...
czyli bywasz w środowiskach, w których ten kleszcz może cię ukąsić, nigdy ci na przykład nie ukąsił,
No tak, ale to jest właśnie przykład na to, jak ładnie można trochę wyprojektować pewnego rodzaju niepokój, bo ja mówię o takich sytuacjach, że na przykład jeżeli ja sprzedaję jakieś rozwiązanie i ten ktoś używa na dziś jakiegoś rozwiązania innego, w związku z tym ja mogę sobie historycznie popatrzeć, co się u niego działo, z czego korzystał, jakie ma potencjalne problemy. Mogę trochę zacząć te bóle w nim jakby trochę poanalizować z perspektywy historycznej. To w przypadku, tak jak trochę powiedziałeś, niektórych produktów ja trochę muszę spróbować spowodować, żebyś ty teraz sobie zaczął czuć coś, pewien niepokój, obawę, która realnie może się wydarzyć w przyszłości.
dlatego, znaczy absolutnie zgadzam się z tobą, że inaczej sprzedaje się produkty, które linkują się z jakimiś doświadczeniami teraz, a inaczej z produktami czy usługami, które będą w przyszłości.
Tak.
Natomiast jeden mianownik jest wspólny. Emocje, do których powinniśmy linkować i wydaje mi się, że badanie właśnie tego
No.
tych motywatorów klienta, tego, jakie on ma doświadczenia, ale jakie wyobrażenia albo z czym się mierzy, wykorzystując nasze doświadczenie i naszych klientów, to jest sposób na to, żeby mimo wszystko wzbudzić w nim emocje, które mogą być dla niego motywatorem.
No tak, no oczywiście pamiętając, że trochę inaczej te emocje będziemy wzbudzać w sytuacji, kiedy pracujemy z klientem indywidualnym, w tym sensie, że to jest jego świat, jego doświadczenie, a trochę inaczej w sytuacji, kiedy klient odpowiada za jakiś kawałek, on tak naprawdę w mniejszym lub większym stopniu się identyfikuje ani z tą firmą, ani z tym miejscem. To nie jest tak, że mu już tak bardzo zależy, jakby to był świat indywidualny.
Tak.
Więc, ale zawsze te emocje jakoś powinny być. Dobra, słuchaj, bardzo Ci dziękuję za ten wspólny czas. Ja uważam, że akurat ten temat bólu to jest temat, który na pewno będziemy tutaj jeszcze rozwijać wielokrotnie.
Rzeka.
Tak, to jest w ogóle klucz, podstawa podstaw, serca wszystkiego, DNA i tak dalej, więc jakby to fajnie, że sobie mogliśmy o tym porozmawiać.
Moglibyśmy jeszcze długo na ten temat. Serce Sandlera.
Ja mam nadzieję, że też dla Was temat bólu w ogóle jest tematem, który trochę otwiera nowe horyzonty, a może w ogóle macie doświadczenia już jakieś tego typu.
Ja zawsze mówię, że praca z bólem w Sandlerze oddziela chłopców od mężczyzn. Czyli ci, co potrafią pracować z bólem.
Idziesz takim po prostu seksistowskim jakimś takim facet.
Dlaczego? Dziewczyny od kobiet?
No ale to powiedziałeś, no to zabrakło mi, no.
Zabrakło ci tego? No, chłopców od mężczyzn. Mi tak kiedyś trener Karcej Finger mówił, tak.
Ty lubisz takie porównania. Ja ci powiem szczerze mówiąc, ja też takie lubię. Po prostu chodzi o to, że jednak jest to taki element pracy handlowej, który naprawdę daje nową trochę przestrzeń do efektywności.
Jest milowym krokiem w zwiększaniu efektywności na pewno.
I tym kończymy, żeby już trochę nie przesłodzić tego tematu. Także dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.